Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości półtora metra od pięćdziesięciu dwóch złotych, o wysokości metr osiemdziesiąt m od pięćdziesięciu ośmiu złotych. Komplet brama furtka wysokość półtora metra od tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, wysokość metr siedemdziesiąt od dwóch tysięcy dwustu złotych.
Gmina Końskie poczyniła pierwsze kroki w kierunku utworzenia publicznego żłobka w mieście. To inicjatywa, z której skorzystają rodzice najmłodszych dzieci. Miejsce zostało już wybrane, a prace mogą ruszyć jeszcze w tym roku. Samorząd chce pozyskać na ten cel środki z Krajowego Planu Odbudowy. Nowy obiekt powinien stanąć na placu dawnego przedszkola numer jeden w Końskich przy ulicy Krakowskiej. Budynek obecnie nie spełnia wymogów pod kątem technicznym, aby stać się żłobkiem.
Stan tego budynku jest niezły, dlatego że cały czas jest sporym kosztem utrzymywany. Natomiast on generalnie nigdy nie mógł równać się, jeżeli chodzi o walory użytkowe, z przedszkolami, które były projektowane i budowane jako przedszkola. To jest dużo pomieszczeń, które są mało funkcjonalne z tego punktu widzenia. Jest duża klatka schodowa, część pomieszczeń na poddaszu i stara kuchnia węglowa.
Gmina musiałaby wyremontować lub przebudować budynek, ale nie byłoby to opłacalne, ponieważ pochłonęłoby to więcej środków niż zaprojektowanie i wybudowanie nowego obiektu od podstaw. Samorząd rozpatrywać będzie kwestię połączenia na tym terenie żłobka z przedszkolem. Ta decyzja będzie podejmowana zgodnie z potrzebami lokalnej społeczności. A kiedy inwestycja ma szansę przejść do fazy realizacji?
Bardzo wiele zależy od tego, jak szybko uda nam się uzyskać niezbędne pozwolenia na budowę, ale jest to już w trakcie projektowania. Informowałem o tym, że coś takiego wprowadzamy do budżetu i ten zapis budżetowy jest, to oznaczało, że mogliśmy zlecić wykonanie dokumentacji projektowej. Ponieważ mamy tam plan miejscowy zagospodarowania przestrzennego i dla tej nieruchomości znacząco nie zmieniamy funkcji, to myślę, że nie będzie przeszkód, by po zatwierdzeniu projektu budowlanego wystąpić o pozwolenie na budowę, a projekt wykonawczy jednocześnie przygotowywać.
Obecnie gmina oczekuje na ogłoszenie terminu naboru wniosków o dofinansowanie z K P O. W planach jest rozpoczęcie prac nad utworzeniem publicznego żłobka w Końskich jeszcze w tym roku.